Emilia Dulnik, OK T V, jesteśmy na polskiej premierze filmu Putin Patryka Vegi, a u mojego boku także jego córka Maja, która, której to był debiut i grała swoją pierwszą tak wielką rolę. Powiedz mi, jakie są w tobie emocje?
E, Jestem bardzo podekscytowana. Moim zdaniem końcowe efekty są super. Bardzo w sumie trochę zajęło mi się nauczyć do tej roli i jak ją grać. Musiałam ją bardziej poznać, e, jej osobowość, ale moim zdaniem będzie dobrze.
Tata ci pomagał czy przeszkadzał?
E, Pomagał, pomagał. Opowiedział mi tak jakby, tak jakby historię postaci i jak ona się zachowuje. I mój tata to jest mój największy pomocnik.
Patryku, czy ty się nie bałeś, tworząc ten film?
Gdybym się bał, to w ogóle bym się za niego nie zabierał. To jest tak, że ludzkość i Europa i cały świat musi zrozumieć, że jedyną retoryką wobec Putina jest narracja siły i to on musi się nas bać, a nie my jego.
Nie bałeś się przyjść tutaj na premierę? Nie bałeś się, że będą jednak jakieś odzewy ze strony Rosji?
Nie no, bez przesady, <laughs> no to jest teoria spiskowa trochę. Jest tak, że Putin e, oczywiście mści się, ale mści się głównie na Rosjanach, dlatego że on musi wysyłać message do tego społeczeństwa, że każdy, kto będzie przeciwko mnie, e, zostanie wyeliminowany. Natomiast e, on ma problem z utrzymaniem władzy i dlatego potrzebuje zewnętrznego wroga. I dlatego nawet jeśli Trump wynegocjuje jakieś zawieszenie pokoju, to nic z tego pozytywnego nie wyniknie, bo wyłącznie to będzie dla niego czas na odreperowanie przemysłu zbrojeniowego i potem on zaatakuje inny kraj. Jeśli pokój w Ukrainie będzie trwały, to będzie Kazachstan czy inny kraj. Raczej myślę, że to nie będzie NATO, więc jedynym dla mnie happy endem jest jego śmierć.
Czy słyszałam o tym, że próbowali wykupić scenariusz, pewnie ludzie ze strony Rosji, natomiast czy po premierze też miałeś jakieś kontakty z Kremla?
To był screener filmu, nie scenariusz, no też scenariusz, ale przede wszystkim chodziło im o przejęcie e, wersji filmu. Natomiast e, no to jest rzeczywiście porażające, że chociaż tego Putina nie ma w Europie czy na świecie, to jego cień kładzie się bardzo szeroko wszędzie. W najbardziej w zasadzie przytłaczające, smutne jest to, że takim krajem jest Wielka Brytania, gdzie to jest kraj, który razem ze Stanami Zjednoczonymi uratował świat przed Hitlerem, a te wpływy rosyjskie tam są wszechobecne. To jest tak, że żona szefa sieci kin jest prawniczką, która obsługuje Putina, tak, od strony biznesowej w U K, więc no, poziom uwikłania tych ludzi w ekonomię, też pewnie jakiś strach za sprawą zamachów i tak dalej jest porażający, ale to samo jest No w zasadzie w całej Europie to jest tak, że non-stop mamy jakieś ataki czy próby ataków hakerskich. No wczoraj e, hakerzy się podszywali pod dziennikarzy z B B C, próbując dostać do mnie kontakt przez agencję P R-ową w Stanach Zjednoczonych. Też ta agencja zidentyfikowała, że to jest e, fikcyjna e, osoba, która nie jest de facto z B B C. Rozmawiając z dziennikarzami w Europie też no, wielokrotnie trafiam na ludzi, gdzie w mojej ocenie to są agenci rosyjscy, no bo jeśli dziennikarz przez godzinę broni Putina, czy cię atakuje o to, czemu ty w wymiarze artystycznym zaatakowałeś Putina, chce dostać, nie wiem, listę e, nazwisk inwestorów, no to to nie są normalne pytania czy zachowanie dziennikarza.
Może też dla... Jasne? Okej, ostatnie pytanie. Czy wrzucisz pieniążek do puszki WOŚP-u?
Oczywiście, że tak. Ja wspieram WOŚP od lat, nawet w przypadku mojego filmu w dwa tysiące dziesiątym roku. W ogóle graliśmy z Owsiakiem, zapoczątkowując tą całą akcję, gdzie część pieniędzy z biletów wtedy, już z tego co pamiętam, pół miliona złotych przekazaliśmy na tą szczytną akcję, więc zdecydowanie wszyscy gramy z Wielką Orkiestrą.
Bardzo dziękuję, dziękuję i gratuluję tobie. Dziękuję. Cześć, kochana.